Mapa obrazująca, w którym roku dany kraj po raz pierwszy pojawił się na Eurowizji. I jak zwykle, gdy mamy pokazaną Europę podzieloną według czasu, idealnie mamy odciętą linię występowania czegoś przed dziewięćdziesiątym rokiem w centralnej i wschodniej Europie. Korona obok daty oznacza wygraną przynajmniej jeden raz danego kraju. I nie ma tutaj nic zadziwiającego. Większość tych krajów, które wygrały do dzisiaj, wiedzie prym na międzynarodowej scenie muzycznej, co jest a, całkiem takie, taką ciekawą rzeczą. I również ciekawe jest to, że mamy tak jakby regiony niektórych państw uznane jako osobne... Hmm, narody? Myślę, że narody, naród to może być całkiem dobrym słowem do tego. Napisz mi koniecznie w komentarzu, która piosenka z tegorocznej Eurowizji najbardziej ci się podobała. Jak w różnych krajach nazywa się stawianie kloca lub rzeźbienie z brązu w języku polskim? Jak tylko zobaczyłem tę mapę, musiałem ją tutaj uwzględnić, bo jest po prostu rewelacyjna. Niektóre z tych zwrotów są tak absurdalne i tak abstrakcyjne, ale jednocześnie bardzo fajne. Na Litwie jest to zwrot bombardować łodzie podwodne. W Finlandii odpala się torpedę. <laughs> Ogólnie widzę, w Skandynawii jest całkiem dużo tych zwrotów, ale chyba moim ulubionym jest odwracanie Snickersa. <laughs> Na Krecie idzie się tworzyć, a w pozostałej części Grecji odpakować. W Albanii uczestniczy się w spotkaniu z dyrektorem, a w Bułgarii się potrząsa drzewem z gruszkami. <laughs> Uwalnianie zakładników. I chyba moje ulubione, najbardziej dystyngowane określenie, czyli granie w szachy z papieżem. Wizualizacja pokazująca dwa tajfuny na Oceanie Indyjskim. Ale pięknie przedstawia to siłę Coriolisa. No, przez sam środek idzie oczywiście równik. Hej, wybacz, że przerywam. Niedawno wróciłem na YouTube'a, nie chciałbym, żeby algorytm zapomniał o moim istnieniu, więc jakbym mógł prosić o łapę w górę. Dodatkowo wbij na mojego Twittera i Instagrama, tam można być ze mną trochę bardziej na bieżąco. I już nie przeciągam. Mapa Wrocławia z tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku. I to w sensie jest już cały Wrocław, bo dzisiejszy Wrocław wygląda w ten sposób. To znaczy ta część, którą widzicie tutaj na środku, to jest dokładnie ta, która była wtedy. A ta cała część, jak zaczniemy oddalać mapę, <laughs> to jest współczesny Wrocław. No trochę mu się rozrosło, odrobinkę. Fajnie widzieć, że większość tych struktur w dalszym ciągu jest zachowana. Ten kanał, który idzie tutaj przez centrum miasta, na dzień dzisiejszy jest już drogą. Bardzo mnie ciekawi tutaj to północne koryto, które prawdopodobnie chyba, chyba zniknęło. Zostało prawdopodobnie usunięte podczas rozrastania się miasta. W tym miejscu mamy most Tumski, a tutaj o tak naprawdę nad, nad tą częścią lądu powinien być jeszcze jeden kanał. Mapa pokazująca granice Imperium Niemieckiego oraz tereny współczesnej Polski z podziałem na głosowanie na PiS P O. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, bo to jest z perspektywy czasowej, po prostu się nie klei. Szukałem sobie mapę wyborów i no kurczę, ten pattern rzeczywiście występuje, on jest wyraźny. To nie jest podzielone pół na pół, to jest podzielone rzeczywiście według takiej linii. A mapa Imperium Niemieckiego do końca pierwszej wojny światowej wyglądała dokładnie w ten sposób. No to jest niemożliwe, to jest po prostu...
Ilość przesiedleń, które wystąpiły w trakcie ostatnich stu lat, po pierwszej wojnie światowej, po drugiej wojnie światowej, to jest po prostu niemożliwe, żeby ta mapa mogła to obrazować, a jednak to ma jakiekolwiek odzwierciedlenie. Coś kosmicznego dla mnie. Ta mapa się kompletnie nie klei głównie dlatego, że mieliśmy jeszcze te, te dwudziestolecie międzywojenne, w którym Polska miała jeszcze inne granice i te granice wyglądały w ten sposób. To już kompletnie nie ma sensu. Żadnego sensu. Tutaj było tyle przesiedleń, tyle zmian. Swoją drogą możecie zobaczyć, jak dużo terenów, które były na wschodzie, tak naprawdę no, przesunęły się na zachód. Ludzie, którzy byli przesiedlani ze wschodnich terenów na zachodnie, zajmowali tereny, które przez tak naprawdę mm, przez większość czasu w historii były zajmowane przez zupełnie inne narody. Na przykład ja urodziłem się w tym małym cypesku tutaj, dokładnie w tym miejscu, gdzie nigdy historycznie wcześniej nie było Polski. Przed drugą wojną światową oczywiście. A moja rodzina pochodziła z, no można by było powiedzieć, centralnej Polski w jakimś stopniu większym lub mniejszym, która Polską była tylko i wyłącznie przed drugą wojną <laughs> światową, bo później już to wszystko się poprzesuwało. Ale to nie Polska jest najbardziej skrajnym przykładem takiego przesuwania się granic państw. Bo może trochę w innej skali niż kilkadziesiąt lat, ale w skali y, setek lat, nawet tysięcy lat można byłoby tutaj powiedzieć, mamy terytorium Imperium Ghany i Ghany współcześnie, co jest w ogóle kompletną abstrakcją, jakbyśmy spojrzeli na to, bo to jest kawał, kawał terenu, który znajduje się w zupełnie innym położeniu. Parę lat temu były bardzo głośne spory odnośnie wykopalisk archeologicznych, które teoretycznie powinny należeć do Ghany jako narodu dzisiejszego, ale pochodzą one na przykład z terenów Imperium Ghany i no, robi, robiło to bardzo duże problemy, <laughs> powiedzmy, ze znalezieniem prawowitego właściciela do takich artefaktów czy znalezisk archeologicznych. I mimo tego, że i Ghana, i Polska zajmują dzisiaj inne tereny niż w przeszłości, to na mapie sporów terytorialnych danych krajów świecimy się na zielono, ponieważ nie mamy żadnych terenów spornych. A terytorium sporne to teren, do którego chcą rościć sobie prawa dwa lub więcej krajów. Jednym z najpopularniejszych terenów spornych w Europie jest Kosowo. Kosowo jest uznawane jako niepodległe państwo przez kraj zaznaczony na zielono na tej mapie. A władze Serbii, na której znajdowało się wcześniej dzisiejsze Kosowo, oczywiście nie uznają tego aktu uniezależnienia się tego państwa. Po kompletnie zupełnie, zupełnie drugiej stronie globu mamy spór o Wyspy Kurylskie, które jak dla mnie obok mm, Kamczatki, obok ogólnie wschodu i północnego wschodu Rosji są tak niezbadanymi terenami i tak ciekawymi z perspektywy tego, jak to tam wszystko wygląda. Myślę, że rzucając się w dowolne miejsce możemy po prostu patrzeć na niesamowite krajobrazy. O kurde.
No, oglądając te wyspy, no można by odnieść takie wrażenie, że jest to wręcz taka Islandia na drugim końcu świata. <laughs> Nie ma tutaj za wiele Street View, nie ma za wiele możliwości oglądania tych terenów, ale wszystkie, które są, polecam wam po prostu samemu, samodzielnie sobie pooglądać. A spór o Wyspy Kurylskie oczywiście występuje pomiędzy Japonią i Rosją. Jeszcze szybko wracając do Europy, oczywiście jest to teren Naddniestrza, który jest jedną z najciekawszych lokacji w ogóle w Europie. Polecam kanał Roman Fan Polszy, gdzie Roman Maksimow, który był przez większość swojego życia przewodnikiem po tych terenach, ponieważ stamtąd pochodzi, opowiada o życiu w tamtych terenach i o realiach życia w państwie, które nie istnieje na mapie. Ale nie zawsze spór pomiędzy dwoma krajami o dane terytorium toczy się o to, że dany kraj chce dany teren przyjąć. Jeśli weźmiemy sobie dla przykładu spór pomiędzy Egiptem i Sudanem, to oba kraje chciałyby przyjąć tę większą część terenu, która jest tutaj zarysowana, czyli trójkąt Halaib. Jednak żadnemu z tych dwóch krajów nie jest na rękę przyjmowanie tego mniejszego trójkąta, czyli Bir Tawil. Oczywiście jak większość sporów na takich terenach toczy się to o dostęp do złóż ropy naftowej i w tym przypadku również jest tak samo. Liczba więźniów na sto tysięcy mieszkańców. I tak jak mówiłem przy poprzednich europejskich mapach, idealnie odznaczy się tutaj linia żelaznej kurtyny. I myślę, że fajnym tutaj do roztrząsania tematem jest fakt, że po zmianach ustrojowych zazwyczaj występuje w kraju zwiększona przestępczość. Jest to zazwyczaj skutkiem ubocznym destabilizacji gospodarki w danym kraju, no i tak jak było w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. Różnego rodzaju grupy mafijne, grupy przestępcze próbowały przejmować kontrolę nad ym, przeróżnymi zakładami. Jednak im dalej przesuniemy się na wschód, tym bardziej ta liczba rośnie i w tym przypadku nie jest ona związana z zmianą ustrojową, a niestety z więźniami politycznymi, którzy no niestety próbując walczyć z opresyjnymi władzami swojego kraju, są często obarczani fałszywymi lub naprawdę błahymi powodami do tego, żeby trafić za kratki. Jakie są kid-friendly przekleństwa w różnych krajach w Europie? W Polsce będzie to kurcze, cholipka, motyla noga, do stu wielorybów i tym podobne różne dziwne określenia. I w wielu krajach oczywiście jest to pochodną takiego prawdziwego przekleństwa. Duńskie forhulen, które oznacza na jaskinie. Włoskie cavolo, co będzie oznaczało kapustę. I jedno z takich, które brzmi naprawdę agresywnie, jeśli je agresywnie wypowiemy, Scheibenkleister, co oznacza, krótko mówiąc, kit do okien po niemiecku. <laughs> A w krajach zaznaczonych na szaro wszystkie przekleństwa są kids friendly, co jest strasznie ciekawą rzeczą. Jak w różnych krajach przetłumaczony jest Kevin sam w domu? I Kevin sam w domu występuje między innymi w Polsce, w Niemczech, ogólnie krajach niemieckojęzycznych. Tak jak oryginalna nazwa Home Alone, czyli sam w domu, występuje w całej reszcie świata z wyjątkiem Węgier, gdzie mamy włamywacze, uwaga, czy coś w tym stylu. We Francji i Włoszech jest to mamo, przegapiłem samolot! I podejrzewam, że większość tych tłumaczeń pochodzi jeszcze z tych wspaniałych czasów, kiedy szklaną pułapkę tłumaczyło się jako umieraj ciężko.
<laughs> Mapa Nowej Zelandii, gdzie nie mieszka ani jedna osoba na kilometr kwadratowy. I jest to blisko osiemdziesiąt procent całego terenu Nowej Zelandii. Kraj, który najbardziej możemy kojarzyć z inscenizacji Śródziemia, czyli przepięknej klimatycznej krainy, która występowała we Władcy Pierścieni. Jest zamieszkany głównie na północnej wyspie. Południowa wyspa w dużej, dużej części jest kompletnie niezamieszkana. A sama nazwa Nowa Zelandia. Może zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w wielu przypadkach są nowe miejscowości, Nowy Jork, nowe tereny, Nowa Zelandia, New Hampshire. A gdzie są stare? Otóż Stara Zelandia znajduje się w tym miejscu na terenie Holandii. I określenie na terenie Holandii jest takim małym zgryzem, ze względu na to, że Holandią możemy nazywać tylko tą część Niderlandów, bo tak powinniśmy właściwie nazywać ten kraj i niemal każdy Niderlandczyk oburzy się na was, jeśli nazwiecie całe Niderlandy Holandią. Myślę, że to byłoby tak, jakbyśmy powiedzieli, że każdy Polak jest Ślązakiem. Chile są absurdalnie długim krajem. Gdybyśmy umieścili je na, na mapie, naprawdę one by sięgały naprawdę aż od Portugalii do końca Norwegii, ale jajca. Wejdźmy na moją ulubioną mapę, czyli The True Size of. Jeśli złapiemy sobie Chile i przesuniemy na tereny... O kurcze blade, rzeczywiście, zobaczcie, jak niezwykle długim krajem są Chile. Długość Chile to cztery i trzy tysiąca kilometrów. Ja pierniczę. Gdybyśmy wystartowali z Warszawy, ta odległość, którą posiada całe Chile, skończyłaby się aż w Czadzie, czyli tak naprawdę moglibyśmy, moglibyśmy uznać, że dystans pomiędzy Warszawą a N'Djameną jest niemal równy długości całego kraju, ale to jest kosmos. Naprawdę, tego się tak nie, na to się tak nie patrzy, kiedy się patrzy na mapę. A tutaj dla uproszczenia mamy zwinięte Chile w rulon i w sumie to byłoby bardziej rozsądne, żeby obserwować tą mapę. Gdybyśmy chcieli ją umieścić sobie na przykład na kartce papieru, no to ciężko byłoby zrobić ją w dużej skali. No musielibyśmy mieć długą kartkę papieru. Myślę, że może rolka papieru toaletowego. Przy wcześniejszej mapie odnośnie terenów spornych mówiłem, że wschód Rosji jest tak niezbadaną i tak ciekawą krainą i myślę, że mapa zagęszczenia populacji Rosji obrazuje to naprawdę, naprawdę niesamowicie. Większość ludzi mieszkająca na terenie Rosji mieszka wzdłuż zachodniej granicy. Mają tyle terenu, a po kiego grzyba oni się pchają na ten zachód, nie? Mapa obrazująca, jak wygląda nadawanie imion w konkretnych krajach. W Europie mamy oczywiście nadane imię plus nazwisko. Jednak nie wszędzie, bo na Węgrzech mamy nazwisko plus nadane imię. Ciekawy case to Hiszpania i Portugalia, gdzie mamy nadane imię i dwuczłonowe nazwisko w Hiszpanii ojca i matki, a w Portugalii odwrotnie. Niedawno we Włoszech zostało przeprowadzone referendum, które ma ustalić tam bardzo podobny model nadawania nazwiska dzieciom i jest to spowodowane przeciwdziałaniem nierówności płci na tamtych terenach. Warto pośledzić, zobaczymy, jak to się rozwiąże. Islandię omawiałem w poprzednim odcinku. Myślę, że ciekawą rzeczą jest Islandia, na której, która jest jednym z, chyba z ostatnich krajów w ogóle na, na świecie, w których się nadaje nazwisko od ojca. Czyli jeśli był na przykład syn Andersa, no to będzie Anderson, a jeśli córka Karla, to Karlsdottir. Bardzo ciekawa konstrukcja i bardzo ciekawe w ogóle, że to kulturowo zostało jako jedno z niewielu rzeczy. Na Białorusi, w Ukrainie czy w Grecji występuje podobny schemat jak na Islandii, tylko to nazwisko patronymiczne, patronimiczne, Boże, Tylko to nazwisko patronimiczne występuje w formie drugiego imienia i bardzo często jest po prostu pomijane. Gdybyśmy mieli taki model w Polsce, mielibyśmy na przykład Jana Kowalskiego, który ma ojca Tomasza, to byłby to Jan Tomaszowicz Kowalski. Coś w tym stylu. W krajach arabskich mamy nadane imię, imię ojca, imię dziadka plus nazwisko. To jest dopiero komplikacja. pięćdziesiąt procent Kanadyjczyków żyje na południe od tej linii i pięćdziesiąt procent na północ od tej linii. A ta linia znajduje się naprawdę, naprawdę daleko na południu względem całej powierzchni Kanady. I ponownie przejdźmy do mapy True Size Off, ponieważ tutaj możemy sobie zobrazować, dlaczego to wygląda tak dramatycznie i tak dziwnie, ponieważ jeśli przesuniemy sobie Kanadę troszkę bliżej równika, te olbrzymie tereny, które widzimy na mapie, które są całą północą Kanady, to tak naprawdę pomijając, że już arktyczne tereny, to one tak naprawdę nie są aż tak ogromne skalowo, jak widzimy to, kiedy ustawimy Kanadę w tym miejscu. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw łapę w górę. Poprzedni film z mapek na ekranie końcowym.